Kurwa, star player na lozie będzie mi grał?
Gdzie? Ja nie jestem star playerem.
Ech, gdzie kurwa,
Pago jest.
I tak jest star playerem przecież.
gdzie Pago? Gdzie Izak? Nowy.
Zmiana star playera, bo mi się nie chce w tę gierkę grać już nic.
Uuu, co się stało, Pewor?
Nic, no denerwuje mnie ta gra, no.
Tu masz?
<laughs> Poczekaj, aż będziesz po 30,
Uuu.
Kto przy?
zobaczysz.
Poczekajcie, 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 poczekajcie. Pago, Pago, Pago.
Nudzi mnie ta gierka, mam inne gry teraz ciekawsze.
Pago, gramy kosy, co jest?
Co proponujesz, co pograć mam?
No Befik.
Mateusz.
Mateusz, gramy kosy,
Battlefield, tak?
O.
hej! Halo!
Kurwa, no to nikt się nie spyta nawet.
No pytał się Nawrot.
No, odpowiedziałem?
No, w sumie to ta.
No tak.
No, 5 minut temu.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dawaj. Dawaj, Jaro. Uważajcie, bo ich czterech, nie? Dobrze umiem liczyć?
Pięciu, pięciu, pięciu.
A, to nie widziałem.
Pięciu wszyscy.
Nie umiem liczyć.
Ty dawaj chodź, a nie, zeskoczył ty frajer.
O, ja tam... <laughs>
Ja pierdolę, Jarol, dałeś się zrobić jak dziecko!
Dawaj do lewej, dawaj do lewej. Kurde, to sobie wygrywamy to. Dawaj go! Kurwa.
Dziabnięte.
Dobrze.
Dołącz do mocarnego giveawaya na 3000 zł. Doładowując z kodem Industries masz szansę na wygranie przedmiotu z giveawaya. Szansa na otrzymanie prezentu wzrasta wraz z wartością doładowania. Jeżeli będziesz szczęśliwcem, wygrany skin automatycznie zostanie dodany do twojego ekwipunku i będziesz mógł zrobić z nim co tylko chcesz. Na przykład będziesz mógł wymienić go dzięki funkcji Exchanger lub stoczyć bitwę na skrzynki z innymi graczami. Dodatkowo na CSGO Skins możesz otwierać codzienną darmową skrzynię, z której możesz trafić coś fajnego. Aktualnie trwa event, zebrane punkty eventowe możesz wymieniać na epickie skiny. Z kodem Industries dostaniesz darmowe 2,10 zł oraz plus 10% do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Dobra, ja gram górę z tobą, Pago, tak? To się słuchaj i będziemy się dogadywać dobrze.
Powodzenia.
Nawet, jedziemy panowie. Kombinujemy coś na pistolu?
Bo mnie ktoś... No możemy rampę tak zajebać. Idźcie, kto gra rampę? Saju?
Ja no.
Ja dobiegam do niego.
To weź patrz do siebie, no. Weź dwór, Pewor, zacznij Pago, ja góra. Pago, spadnij za BS i jakby z lewej strony bądź ready pikować kurnik, okej? Jak będą wybiegali.
Okej.
Ja kontruję strzelbę drzwi od razu.
Gdzie jest Saju?
Na boksa.
O kurwa.
Cisza.
Leci rampa!
Rampa.
Okej, rotuję. Nice.
Cofają, cofają.
Nie cofają. Leży jeden. Jeszcze jeden na pewno.
Dwóch, dwóch.
Aj!
Pakę mamy.
Ja mam cross, nie musisz pikować.
Nie mamy, nie mamy, zawinęli. Cofnęli, cofnęli, cofnęli.
Mogą cofnąć. Ja dojeżdżam.
Drzwi jeden leży.
Rampa leży.
Jeszcze jeden gdzieś był?
Jest gdzieś lobby chyba.
Kurnik.
Kurnik.
Cofa do was, do lobby, nice.
Kurwa, zginął na moim ekranie, no przestałem strzelać.
Kupujemy. Emę kupuj, no co ty kurwa grasz?
I zamięczał, że granatów nie mam.
Pójdź z tymi gratami, ja mam dla ciebie. Ja ci kurnik ogarniam, a ty drzwi masz zabić.
Rampę nie widzę.
Cisza dwór na razie.
Może być kurnik ekspres.
Rampa!
Rampa, rampa coś.
O, sam jesteś Saju.
Oj, są wszyscy.
Uciekam dół, uciekam dół.
No, plus 17,5 ma być,
No, no, no.
Idę Sajowi pomóc.
Paweł. Dawaj.
Ja dwór odpuściłem teraz.
Dobrze, Paweł, kurwa.
Jeszcze dwóch.
No i to wypłaczył.
O kurwa mać.
Dobrze, nice. Bardzo ładnie.
Trzyka na eko.
A gadaliśmy o tym dzisiaj, kurwa.
Underowcy płaczą.
Palę drzwi, Pago i ściana biegną. Możesz sobie rzucić.
Trzy Pewor.
O, dobra.
Jestem.
Idę pomóc dwór. Rozbijam, Jarek.
No, ja dałem też.
Uważaj, rozbijam.
Dobra.
Ja lewo się chowam. Masz flesza przede mnie?
Na silosie nie widzę.
Pasza?
Nie mam, nie mam, nie mam. Jest za nieczerwoną, jest za czerwoną.
Dobra.
No jest.
Zaraz może być coś...
Ja idę drzwi trzymać.
Ja sobie plac.
Kontroluj dwór, Pasza chyba, nie
Ta, patrz.
Mogę ci smoka dać nawrot, chcesz?
Nie, drzwi otworzył.
Dajcie spago smoka, jak masz.
Rzuciłem ci smoka.
Otworzył jeden. Lewo drugi.
Jeszcze kurnik.
Super.
Uważajcie, jest od rampy, ale raczej górę powinien brać.
Palisz dziwkę?
Tak, palę drzwi i... Zostaw mi palaka za BS-em.
Ja palę rampę jak coś.
Pal, pal.
Nie słyszę rampy.
Dworu też nie słyszę nic.
No, no.
Rampa, kurnik. Next.
Ale dostałem.
Leży drzwi.
Widzisz, Pago, kurwa, jak to wygląda wszystko.
Dwór może być jeszcze jeden zamykający jakiś.
Kurnik albo drzwi tu są.
Jest kurnik.
Drzwi chyba na wyjściu. A, okej.
O, ale przybejtowałeś!
Pago, dojeżdżaj rampę ze mną. Weź Pewor dwór, zacznij smoka daj i weź jakieś flesza, żeby pierdolnij górą znowu deep. I weźcie Saju, zacznij sobie na heavenie po prostu.
Mhm.
Podsmokuj insta drzwi Saju.
Mhm.
A Pasza...
Na W lecieć czy na shifcie podchodzić?
Ta, na W flesza odbija i wpierdalamy im się w rady. Jak nie zabijemy, to możemy cofnąć. O, mnie zablokował Pawka, ale to nic.
Idę na trzeciego z wami, będę z tyłu.
Weź kurwa, flesza na...
Smoke, smoke do drzwi.
To ja dałem.
A. Ścianę dali.
Screen.
Ścianę dali, ścianę dali.
Nice. Dobra, cofnij Pago, cofnij, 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 jest git.
Ja schodzę Feniks. Ja Feniks jestem.
Mhm.
Dobrze, Pewor, ja też. Ja na twój kontakt będę Pewor
Zostaw mnie Pago, idź tam.
Chcesz granaty?
pikował. Chyba że chcesz iść.
No nie, nie, idź na górę, miej te granaty.
Outside są.
Na twój kontakt będę pikował, Pewor.
Dobra.
Tylko dam im podbiec jeszcze.
Ja będę uciekał raczej.
To ja im dam podbiec, bo to nie od razu nie będę pikował.
Paweł, zostałem ci na chwilę zerknę dwór.
Po głowie, dwóch, dwóch, dwóch. Jeden po głowie.
Na dole, tak?
Ta. Trzech.
O kurwa!
Potrzebuję dźwięku. Drugie.
Ja do
Krótkie.
Idę z tobą dół.
Ventus opóźnienie będę schodził.
O kurwa, klak. Długie, krótkie i bez. Blisko szyby, Pago, uważaj.
Krótkie. Aj.
O, ale zjebałem.
Ja zjebałem, powinien zabić, kurwa.
Ja to strasznie, ty.
Nawrot odblokował potencjał, który Izak blokował. No jo. Drzwi na pewno.
Smokuję drzwi, oddaj mi... A, kurwa, daj najda.
Nie, nie, jest brama.
Palę na razie za czerwo.
Pewor, ja widzę, wiesz?
Mhm. Za czerwo spaliłem.
Uważaj, kurwa.
Kurwa, był smoka przychodzą.
Schodzę z rampy w dół. Schodzę z rampy w dół.
Smoke jest.
O, kurwa się.
Maina wbieg.
Nie widzę, nie schodzą. Raczej górę masz.
Uważaj Feniks na wyjściu jeszcze.
No ten, jeszcze jeden był w Feniksie na bank. Musiał być.
Ja podchodzę, Feniks.
No, on może szukać Pongowskiego na dworze, więc możesz iść za nim. Rampa
Leży Feniks?
Paka na kompy, paka kompy.
bomba, rampa bomba. Idź dół, zostań dół, Saju.
Dwóch dół. Rampę lecą.
Biegnę rampę ci. Na wyjście rampa i blisko prawa. Dwóch rampa.
No ja jestem gówniany. Wchodzę dół. Zjebałem to.
Kurwa, jestem cipa.
Pal drzwi po prostu.
Dam ci na drabinie, przy drabinie.
O kurwa.
O kurwa.
Kurwa! No i daj Polaka! O Jezus.
Dobra, jebać. Nic nie słychać?
Szybko dwór, szybko dwór. Za czerwo też.
Pierdolę.
O kurwa. Idę dół.
Kurwa, co jest ty?
Dwóch kwadrat cały czas gra.
To jest żenada straszna.
Prosują do Feniksa?
Mogą, ta.
Ej, ryzykujemy dół nawrot, idę z tobą.
Tak.
Flashowali już chyba.
Main wbieg, czy nie?
Też dół.
Mógł biec.
Nie musisz już ze mną być, Pago, wyjdź do góry.
To dobrze wiedzieć. No ja już nie wrócę, wyszedł main chyba.
Pierdolisz. No to... Ej, zawalczymy dwór?
Za przebo jeden, za przebo jeden.
Pomożecie nam zawalczyć?
Ta, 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 ta.
Ja jestem gotowy na walkę.
Jeden za przebo był.
Wracają kwadrat, wracają z dworu kwadrat.
A w Feniksie kłócą.
Jeden bieg. Jeden bieg na kwadrat cały.
Ja wchodzę do góry do ciebie.
Dajcie ciszę, proszę teraz.
Weź się jest, Mati.
Side.
Był, no, czyli wszedł, no. Nie widziałem go. Słyszałem, że wchodził. To jest ten z maina, co nam wszedł.
Tak side.
Stoi w tym sekrecie cały czas.
Kurnik? Side? Dobra.
Ja czasem Saju może wyjść, nie? A tak, no, tak czasem sprawdzam.
No, no, no. Spoko.
Jest, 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 jest.
Ja otwieram długie, to ja otwieram coś. Idę do was na trzeciego do rampy.
Nie widzę dworu na razie.
Dwóch, kompani. Jeszcze jeden.
Nice.
Jest jeden, Jaro.
Czy przebo jeden.
Nice.
Nice, proszę.
Dwóch dwór jest. Z paką do maina jeden wbiega. Dwóch w smoka wchodzi w maina.
No.
Idę wam do góry.
Wchodzą main dwóch.
A, W.
Nice, dwa, dwa, dwa.
Jeden się obchodzi w drzwiach, w drzwiach, w drzwiach, w drzwiach, w drzwiach.
Drzwi, drzwi, drzwi. Kurwa. Nice,
Super, Mateusz.
Brawo.
zajebista runda.
Star player.
Łatwo na kurwy.
Dobra, dawać.
Dobrze, dobrze. Rozjebaliśmy ich tam na tej rampie, Jarek, super.
Tak, to było bardzo ważne tam fragi. Grasz to czy grasz?
Mam AWP dla Jarka.
Nie smokujesz tu nic?
Smoke, ściana ci dać?
Daję ci, mogę ci dać tu.
Loguję. Nie, nie, nie dawaj mi nic, kurwa.
Palę drzwi.
Góra jest zbugowana. Uważaj, kurnik, proszę.
Linia poszła.
Ja cię zostawiam, Pago, samego.
Ja w garażu gram.
Ja ci będę bejtował, Pewor.
Z main może być, nie?
Plus.
Haj, na mordę haj. Uważajcie maina.
Palę na czerwoną.
Jeden radio.
Ja uciekam, mam lipę.
Może do Feniksa przejść, Pasza?
No, ja odciąłem ich.
No chujowo w sumie.
No, to ja przez ścianie gram tutaj.
Ja na górę wchodzę.
Dawaj, no.
Są drzwi zbite czy nie?
Nie.
Nie, nie, nie. Możesz się w kurnik wcelować po prostu, Pasza.
Tak wentem terror chyba jest.
Mhm.
Tym jeden idzie.
Uciekł na resptero z kwadratu, ziomek jeden.
Cicho. Drzwi leży. Ja cofam.
Ja się nie pokazuję.
A, jeszcze jeden drzwi, tak, git. Dwóch górę będą kończyć.
Dobra.
100%. Bomba leży. 0 HP.
Jeszcze jeden obity. Rampę biegną.
Dwóch tam było.
No kurwa, zejdziesz?
Zaryzykujcie po prostu.
Zejdź, Mati, zejdź na pewno, nie słyszę cię.
Dawać, dawać. On ma, jeden ma 0, tak? Cały czas.
Tak.
Ej, oni biegają, co?
Już, kurwa, już?
Nice. Dwóch zabiłeś.
To...
Ma czas, ma czas, ma czas. Nice, Pewor,
Nice.
Nice, Pewor.
Ty, no ja myślałem, że oni nie będą tak szybko.
kurwa, zajebisty start.
Myślałem, że zdążą.
Nie no, do tego cię...
No dobra, jeden chuj, ale czemu ty wybiegałeś mordą w ścianę, ty?
No to, tak czy siak, no.
<laughs>
Drzwi chciałem zamknąć, wiesz?
W sensie, jak ty... Nie wiem, jak ty to obliczyłeś, że mogą mnie zbiegać jeszcze.
Nie wiem.
Dobra, nic się nie dzieje, wygraliśmy nawet.
No
Dobra, rób
Mordo,
Nie wiem,
dobra runda.
drzwi se zamknął, kurwa, tam idzie.
ale szkoda.
Rzuć Pewor M, co?
Cisza dwór na razie.
No, no.
Kurnik wybiega chyba. Góra.
Góra wybiegał.
Wiem? No, jeszcze jeden nice Pago. Więcej może być, nice Pago.
Drzwi może być.
Drzwi.
Tak, może być.
Leży drzwi.
Nice, papa.
Nice Pago. Nie
Super.
Super.
no, to jesteś kurwa jakimś chyba najlepszym górą na świecie, co Mateusz?
No, jak nie ma tego ciemiężcy ze mną na górnym, to chodzi to od razu.
Dawaj Ignata. Dawaj Ignata w zamian.
Daję flesza przed siebie.
Dawaj.
Nice.
Linia poszła.
Radio.
Leży?
O kurwa. <laughs>
Mamy pakę.
Masz dwóch.
Dwóch plac, dwóch plac.
Zamknąłem ich raczej.
Mhm.
Trzymam, jak będzie wracali.
Widzisz tutaj? Nice.
Chyba że wrócił już.
On mógł do was wrócić, raczej wrócił do was, wiecie?
Jest na heavenie, o.
Nice, nice, nice.
Nice, zajebiście. Dobra, potrzebuję na pistolu. Saju, kupisz najda smoka flasha, ok? I pójdziesz na screama i jak ci powiem, rozbijesz drzwi, zasmokujesz maina.
Mhm.
I uważaj, bo jak będziesz rozbijał, to ci gość może biec po smoku.
Dobra.
A wyjdźcie trzech pod rampę, lewa strona, czekajcie na skrót.
No.
Jak my rzucimy granaty, to wchodzicie rampę, ok? Na biegu, tak jakby ja wam skoluję kiedy biec.
Mhm.
Ja fejka trochę górę przejebiemy i może wam gość z rampy albo dojedzie w was, albo się ruszy po prostu i wejdziecie na czysto.
Dobra.
Żeby się tam nie natupali za bardzo.
Na... Nie wiem, czy na kurniku był.
Ja natupałem.
Był na silosie albo na kurniku, no.
Możesz Saju rozbijać.
Dobra.
Lecimy?
Możecie wchodzić teraz.
Dobra.
Był.
Dół rampa.
Biegnij do mnie.
Jedziemy z nim, jedziemy z nim.
Dłuższe, no.
Jedziemy, po prawej jest.
Musicie go dojechać, panowie.
VP.
VP, nice, spoko.
Nice.
Długie już.
Ej, wróćcie na górę, wróćcie na górę. Macie jak czy już nie da rady?
Wracam, ja wracam, ja wracam. Jest rampa jeden, rampa jeden.
Dawać, Heavena, macie max jednego na Heavenie.
Leży.
Nice.
Nice, Pewor.
Dawać Heavenem, dawać Heavenem. Ja patrzę Venta do góry.
Jeszcze jeden dół. Do góra wyjeżdża las.
Leży.
Elegant.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden, jeszcze jeden wyszedł do góry. Żyj. A, nice. I Ventero. O, to. O, kurwa, Mateusz.
Zszedłem do siebie, Pewor.
Chodź na 3-4 do lewej, 3-4.
Nice, zajebiście.
No to.
Super runda.
<laughs>
Nie, nie, nie.
<laughs>
<laughs> Nie dodałeś, Pewor, czy na 3 czy po 3?
Podchodź sobie prawą stroną, pasza pierwszy.
No, no.
Tak podejdź do połowy i wtedy robimy expo.
Jest.
Flashuję ci daleko i wpierdalaj się.
Za
Jest na końcu siedzi.
O, za ostatnią.
ostatnią, za ostatnią.
Heaven wszedł.
I pod heavenem.
Palę go.
Ostatnio leży. Nice.
Spalił się.
Idźmy dół. Kończymy dół, kończymy dół, kończymy dół.
Trzymam wenty, trzymam wenty.
Pod heavenem. Ja plantuję VP od razu.
Wenty leży.
Idziemy tu G?
Nice, Pewor. Tak, idziemy dół.
Jeden pod gniazdem, ja trzymam go.
Okay. Ja mam 0, jak coś Saju też ma 0, więc nie odpierdalajcie.
Ja mam drugi.
Wenty zbieg. Jest.
Nice.
Krótkie, krótkie,
Leży rampa.
3 na 1.
Krótkie poszedł, ja za nim idę.
krótkie MK wziął.
Ja trzymam, krótko nie wyszedł. Trzyma się raczej, nice.
Leży.
Dobra, to weź Pago, zajmij się dworem pasywnie, a my... Pewor, chodź rampę ze mną.
Słucham?
Chodź, zajmij się dworem pasywnie. Przez chwilę.
Pasywnie.
Ja do ciebie wrócę potem z Peworem. Pewor, wysadzamy rampę we dwójkę i pikujemy szeroko, żeby rush rozjebać. Saju, ty drzwi ogarnij.
Da. Paliłem do wenta jak coś.
Uciekł. Ty, scout jest za...
Scout.
Dostałem, fleszuję go.
No bo tam się widzę już porobiło.
Ja zszedłem dół, nie wiedzą o mnie nawrot.
Dobra, dobra. To skończmy, będziemy kończyć rampę. Pewor, wróć znowu na rampę. Idź Pasza też na rampę, na łoku idźcie.
Lobby mogli przejąć.
Zostaw mi smoka, Pewor.
A, podszedł mi dół po headzie.
Ja zafejkowałem, że pod heaven idziecie. Możecie wchodzić w kontakt, jak tylko macie timing.
Sprawdzę prawo blisko.
Mhm.
Nie ma.
Do dołu?
No idźcie do końca, no zobaczmy, co się stanie.
Za ostatnią był, nie? Na boksie.
Ale dał z Famasa.
Ale się zlajnowaliśmy.
O kurwa. Zdarza się, panowie, zdarza się. Ale pozycja, kurwa. Teraz dopiero drugi smok poleciał.
No Polaki dali wszędzie.
Dobra, no czekajmy sobie.
Kurwa, zbił to, za niebiesko jest znowu.
Dobra, spróbujmy i tak przejść.
No i tak schodzę.
I main.
Deep smoke'a dali w parówę.
Nie tupcie, nie tupcie.
Ginę. Ale chłopy mnie dymają, kurwa, main i garaż.
No muszę cofnąć do ciebie. Poczekaj w tym Feniksie może, Pago, czy co tam robisz? Mów do mnie.
No podchodziłem sobie, zawolniłem teraz.
Szukasz? No to trzymaj.
Szukać dalej?
Tak.
A, no oni to sztywno. Jeden w mainie jest. Jeden w mainie.
Flash rampę poszedł.
Nie miałem podszedł tego typa na rampę i tak.
Tak, idziemy rampę, idziemy rampę.
Krótkie, czyste.
Wiesz?
Mhm, daj mi uważaj. O to ostatnio na boksie był.
Dobra, ja palę za ostatnią. No.
Feniks jeden zapierdala?
Dawaj, wpierdalaj.
Wenty leży.
Nice. Dawaj dół, dawaj dół.
Jest lewo. Nice.
Ja idę Feniks chwycić.
Tu mam czysty?
Raczy.
Chyba tak.
Raczy. Went jeszcze jeden. Leży.
Nice, plantuję na wszystko. Skup się na sobie, ja mam rampę w luz. Rampa jeden. Otworzysz długiej... O dobra, nie można. Złap mi lewo, dwóch rampa chyba. Tak, lewo, jeszcze rampa. Patrzę prawo.
Ale dostał na dziur.
Co?
Nice, nice. Ile mu dałeś?
Skurwysyn, 84 w 4. Po tym nejdzie to ja myślałem, że on będzie na dwie kule.
Nice, tak, ładna robota, Mateusz.
<laughs> Żeś kurwa ma też dał miodu teraz.
Strzelałem jak ten, jak w Battlefieldzie tapowałem na daleko.
Jak?
<laughs> Tu, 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 tu.
Mogą raz ci dojeżdżać, uwaga.
On przebił smoka w mainie. Znaczy w garażu, sorry. Garaż i main.
Tu jaki wariaci.
O co za...
Na heavenie jeden.
Ja próbuję spresować
To wariaci. No ja do
Wiedział o mnie.
dwór.
lewej idę, wiesz?
Rozbijali. Leży jeden.
Ja podchodzę do tego smoka.
O, a, jest jeszcze jeden. Kurwa się. Prawo wychyla, szeroko. Dobra.
Smoke poszedł.
Oho.
Ja bym przez tego smoka się wyjebał.
Możecie przebić przez tego smoka zaraz.
O kurwa, nie trafiłem.
No.
Teraz przebijajcie. O kurwa, no dawać.
Dawaj. Na rampie i pod drabiną.
Leży rampa.
Nice.
Za ostatnią, za ostatnią.
Za ostatnią, za ostatnią.
Nie mogę rozjebać, razem dawać.
Do Wenta zbiegł jeden.
Nice, nice.
Hedzie.
Leży, leży.
Sygnaty pod heavenem. Próbuję wziąć.
Ja mam smolucha jednego, powiem wam. Uważaj, Pago.
Czekajcie. Ej, dobra, pasza lewo odsmokujemy, okej?
Ja rolduję wszystkie sprzęty.
Dasz radę coś odsmokować, pasza?
Ta, no. Ta.
Podłożysz, Jarek?
Osmokuj se szyby.
Ta, ja szyby dam.
Bo ja zemką bym coverował.
Spoko. Dawaj.
Tu jest paka prawo.
Ja wam podłożę.
Co chwytasz nawrót? Co mam chwycić?
Chodźcie. Krótkie trzymajcie.
Trzymam. Jest długich.
Masz krótkie, trzymasz, Pago?
Vent jeden.
Tak. Może być rampa zaraz, kurwa.
Max jeden.
Jest krótko jeden.
Pago, graj pod siebie.
Ja idę rampę trzymać.
Leży. Jeszcze długie.
Długie i krótkie, długie, krótkie.
A, i długie, krótkie. Dwóch.
Wiesz co? Ja sobie z Pago się mam 9.
Wiedzą o mnie, fleszuję pod ciebie.
Ja muszę agresywnie grać zaraz.
Fleszuję jeszcze raz w krótkie.
Wyszedł długie i wyszedł krótkie. Długie, krótkie wyszli.
Krótkie.
Daj.
Ale to zjebałem.
To jest kurwa niemożliwe, powiem panu. Dla mnie to jest niemożliwe naprawdę, ty. Piach jest taki, że to szok jest.
Oni rozbijają, więc uważajcie.
Chyba znowu do prawej jest garaż.
You are not my friend.
Ale Feniks.
You are my brother, my friend.
A niebieskie.
Zbili.
Ja Feniks stresowałem. A WP garaż cały czas. Jesteś ze mną? Mamy od razu.
Tak. Mogą wiedzieć, bo tupnąłem, bo mnie jebał.
Leży dół. Ja biorę rotację. Masz smoka na bombę sobie dać i splantować?
Mam.
To wygrajcie lurki. Smokuj bombę i plantuj, zaryzykujmy, bo i tak mamy chujnie.
Lobby mają.
Ja mam lobby.
Tam sobie zaraz się uruchamia, nie? Bo bomb plant teraz jest.
Ta, jeszcze chwilę.
Jest nade mną, na podporach.
Oni od rampy raczej.
Okej, idę mu wyjebać, idę mu wyjebać.
Zeskanowali mnie, dwóch dół już. Od rampy.
Jak bomba?
Paka na długich, przy długich drzwiach.
O.
O kurwa, już.
A już.
Dobra, jest git, bomba była wcześniej.
Gaś mnie.
Nie rozbiłem.
Zobacz go.
Kurwa mać.
Na korniku jeden.
Lewo za boksem.
Ale miałem biało.
O Jezus. Nie zabiłem go.
Nie dawaliśmy flash jakieś rampa?
Jaro dawał chyba tylko.
No Jarek dał dwa.
Gdzieś wchodzę.
Zaraz dogryweczki w pizdę jeszcze.
Panowie.
Gdzie on kurwa jest?
Za besem.
Za besem.
Dobra? Kurwa mać. A, ten dojechał.
83.
Ja bym chciał...
Dobra, to Pewor, zostawcie mi trzy smoki. Pasza, Pago i Pewor tutaj, pod tą ścianą. Niech Saju idzie na silos. Idźcie trzech na lobby po prostu.
Ja też dać mam?
Panowie, wkurwiony jestem, robię firmówkę.
Tak, zostawcie mi trzy smoki.
Ja... Smoka popchnął.
Weźcie, weźcie, dajcie mi tego smoka.
Idę, idę.
Jest luz. Pago, idź na dwór sobie, sorry, rzucę coś.
Dobra. Mam schodzić w dół?
Będziesz pod maina domykał. Bo uważaj, jak ci powiem, to spalisz Stefanix, okej?
Już biję.
A wy stójcie na lobby, wiecie, chill.
Rozbijali.
Tylko dopal Stefanix, proszę cię, bo może goś być.
On gdzieś spod Heavena to rzucał.
Dobra, nice, super, Saju, o to chodzi.
Leży.
I Pago do Feniksa, a my czekamy.
Jest snajper.
Pago do Feniksa, my czekamy.
Drugi smoke rampa.
Jezus, my czekamy. Uwaga, kurnik wejście.
Jeden na rampie jest.
Tak, skupcie się teraz, bo goście mogą nam wejść w lobby, okej?
Heaven jeden.
Ja patrzę drzwi cały czas.
Mhm.
Postójmy chwilę.
Trzymasz drzwi? Dobra, to ja kurnik trzymam.
Saju, ty sam możesz trzymać jakiś jeden kąt i się nie ruszać.
Na tazie i heaven.
To, no to powinniśmy wyjść kontakt drzwi w takim razie i ich rozjebać. Chodź, Pewor, do mnie, przekurnikiem zamkniesz.
Kurwa, pod Heavenem.
Idę kurnikiem.
Pago, spróbuj. Gdzie ty jesteś na dole, Pago?
Trzymałem tu.
Ta, przy wentach.
Weź tam poszukaj, weź tam poszukaj.
Tupnąłem.
Albo na kurniku, albo na tazie jest.
Patrzę, tak, łapię górę kurnika, patrz wentero ktoś.
Chyba
Ja podchodzę w smoke już.
Poczekaj, Pewor, no tylko tak wiecie.
na tazie chyba jest, wiecie?
No musimy wyjść, tak, wyjdźmy na...
Wychodzimy? Jest na, nie wiem, heaven, kurwa.
Wracam went.
Heaven. I vent CT.
A, no kurwa, poczekajmy.
Słucham?
Ale nas kurwa biją.
Nie wiem, chować to.
5 rund z rzędu.
Chowaj, no.
Dogrywki, dogrywki.
Proszę.
Poszedł. Bum.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Dobrze, wchodźcie górę. Na kurniku, na kurniku i pewnie za besem, uwaga. Na kurniku, nice, nice, super.
Heaven, heaven leży.
Main, uwaga.
Smokuję przybo, smokuję przybo.
I co? Masz heaven, czy nie?
Patrz ktoś plecy od razu.
Palę heaven, palę heaven.
Jak patrzę kwadrat.
Patrz.
Złapię, złapię, złapię kwadrat już. Jest AWP w kurniku.
Ja
Celowana w BS.
Pago trzyma kurnik.
na ścianie jestem. A ma ktoś heaven, czy nie?
Uwaga, Heaven może wyjść, nikt nie patrzy.
Ja wchodzę na kurnik, wchodzę na
Kurwa, jest drzwi.
drzwi.
Nie no, kurwa mać.
Nice try. <laughs> Nice try. Ale kurwa, Kongo TV jest.
2 na 4.
<laughs>
No nie no.
Jest okej. Dobra, idziecie tak, na dwór ekipą. Ja smokuję pierwszego, Jaro sobie trzyma smoki, żeby złapać gościa, co rozbija i po chwili rzucę drugiego i z drugim wallem idziemy na dół ekipą. Walk dół razem po prostu. Za rączki i kończymy dół. Dobra, nic się nie dzieje, tak?
Nie rozbijają na razie, no.
Nie, nic nie zbijają, nic nawet.
Dobra, daję drugą. To Feniks czegoś raczej zaczął, jak tak się dzieje. Uważajcie, spalcie Feniks z łapy, proszę bardzo. 100% gość Feniks się zaczął.
Pago spalisz?
Spaliłem.
Lobby skróć jeden.
A WP jest pod gniazdem, no.
Pod gniazda AWP strzela.
O, flashuję tam daleko, żeby...
Patrzę go.
Flashuję go pewnie.
Mają lobby, musiałem odpuścić.
Rozbili, prawy.
O, to jednak lepsi są.
To jest.
Dawaj Pago do nas.
Na dachu u nas jest chłop.
Jechali lobby, nie?
Tak.
O, musimy ogólnie dół zaraz przydusić, bo... O.
Jest na dole. No i na lewo.
Dobra, ja spalę długie, rozegramy to. Smok fejduje, czy dopiero leży?
Fejduję. Ja do lewej.
Jest, to będzie dużo. Palę długie.
Oj, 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 oj.
Jest luz, jest luz.
Pikuję lewo. Nie widzę.
Pikuj krótkie. Ogólnie gość prawo raczej jest do ściany przyklejony.
Czy tam flesza Pago podejdziesz?
Krótkie leży.
Da, dawaj.
Fleszujesz tam Pago zaraz, czekaj, na wsteku.
Trzymam wenty na razie.
Jest gość na tym, przed wami albo na górze. Przed długim jest gość, okej? Jest przed długimi AWP.
I rampa.
I szyby jeden.
BS, AWP i przy szybach.
Goście są najlepsi, nie? Wziąłem wam.
Mogą teraz agresywnie, flesze agresywne. Uważajcie pod silo.
Rozbijam, uważaj Pago, uważaj Pago.
Main leży. Na tazie leży.
Nice, Paweł, o to chodzi.
Nice, Pewor.
Ja wchodzę górę.
A WPLK chyba.
Chodźmy górę, chodźmy górę.
Na taś, na...
Jeszcze AW gra.
Chodźmy górę.
AW za niebiesko jest.
Ale heaven.
LK, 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 LK.
Panowie, muszę...
Plecy masz?
Ja zaraz dopalę ci ten heaven.
Masz heaven.
Tak.
Ja boję się, bo on od rampy nie przyszedł, powiem wam, wiecie?
Ja złapię wam plecy, nie stresuj się. Skup się na mnie.
Jest heaven.
Smokuję maina.
Heaven jeden.
Dopalam main, dopalam.
Heaven biało.
I
Jeszcze jeden
Nice, Jaro.
flashował mu z daleka raczej.
chyba, flashował mu, ta.
Super, Jaro.
Ja wychodzę przez smoka sobie na maina.
Może być Mija na main.
Tam może być, no. No uważajcie w mainie.
No uważajcie tego maina smoka jeszcze.
Patrzę heaven.
Ninja, kurwa.
Jest heaven.
Jest gniazdo. A, widzicie?
Coś.
O.
No, już jestem wyczulony.
Ładnie.
Ile razy mnie taką ninja w pizdę.
Dobra, dajcie respa i rush rampę, kurwa, tego. Pewor, zraszuj rampę na tego gamonia, on pali. Saju, gaś go. Tak, pojadę się.
O kurwa, trafiłem w Pewora.
Dobra.
Prawo dwóch, bus, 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 prawo.
Dwóch prawo.
Na trzy.
Jeszcze dwóch. Nice.
Nice, Pago.
Mati, wiesz co, plecy nam chyba idzie. Na szybko pójść.
Ale pod gniazdo.
Patrz pod gniazdo, na chwilę patrzę w smoka, dobra?
Pago, idź szyby na dole od smoku.
Pod gniazdem nie widzę.
Smokuj sobie szyby na dole, tak stąd. Z lewej, z lewej, z lewej, nie pikuj z prawej. Tak jak widzisz tutaj.
Pago, wiesz co, na radio mogliśmy zczyścić go, chama.
Możecie iść. Oni na dole może teraz coś się bardziej skupią przez chwilę. Bo ostatnio tak samo rundę zagraliśmy.
Idziesz Pago do mnie?
Poczekaj chwilę na mnie, co? Dojdę tylko.
Ja drzwi sprawdzam.
Nie ma.
Sprawdźmy drzwi. Dasz radę, dam ci smoka, Pago.
Mhm.
Idźcie na łok, ale
Chyba.
Smokuję go, smokuję go.
dwór, dwór.
Fleszuję za kanał.
Uwaga, side.
O panie, ty.
Czas!
Tas, kurwa.
Na tazie.
Ucieka do tyłu, będziecie z daleka pikował.
Obrzucili mnie. Aj, był potencjał, kurwa.
Dobra, jest czego grać, dawać. Oni w tero nie umieli grać.
Obrzucili mnie Palakiem, nade'em.
Ścianę dali.
Ja rozbijam to pewor sobie.
Mhm.
Dwóch dwór, dwóch leży, paka.
Nice, super.
No,
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Flashuję ci nad głowę. Dobra, nie flashuję. Kurwa, to smoki długie jednak. Myślałem, że... Te drzwi zgasły, Pago, dorzucisz?
Pakę zgarnął.
Dorzuciłem, no.
Do Feniksa krosuję.
Feniks chodzi.
Więcej mogło zejść, uważajcie. Zejdź...
Nie, nie, więcej
Zejść wenty?
zejdę, ja
nie.
Czy jest za późno?
Dwóch, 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 dwóch.
zejdę dół.
Zejść wenty nawrot, czy nie?
Nie, nie schodź wentem, nie schodź wentem.
Ja zachodzę ich.
Rampa mi weszła teraz.
Rampa i Feniks.
Bomba jest, kurwa, w Feniksie 0 ma. On ma 2 hapa.
O tak kurwa stoi!
Dawać do rundy do zrobienia.
Feniks idziesz?
Ta.
Jeszcze górą raz.
Sorry.
Kurwa, jak coś wchodzi.
Rozbijam super.
Sianę dają.
Rozbite, rozbite.
Jeden na radiu.
Smokuję.
Ej, na dachu goś uważaj, to kurwa robi.
Biało mam.
Co tam Peworci?
Nic, nic nie przechodzi na razie.
Dwóch kwadrat.
AWP lobby.
Ja tylko w hangar patrzę, wiesz?
Jeden przeszedł, leży.
Nice power. Smokuję ci drzwi. Uwaga, rampa.
Dół mam jak coś, nie?
Patrz, ja do lewej przejdę.
Patrzę rampę, Saju.
Dwór 3, a dworu nie mamy.
Main mogą wejść, czy nie?
Uważaj main Pago, tak. Patrz sobie main Pago.
Nie macie, no. Ja na dole tylko jestem.
Trzyma.
Nice, pasza. Więcej musi być. Nice.
Jest paka.
Super, pasza.
Nie widzę. Proszę Saju.
Ładnie.
Daj.
Drzwi może fedować.
Nie.
Lurk outside mógł skrosować dziś, uważajcie.
Ja sprawdzę pod heaven, Jaro.
Gdzie? Main.
Obity za 50.
Ucieka.
Uważaj, to jakiś koks jest.
Gdzie mógł uciec?
Pod heaven idzie chyba.
Ja jestem pod heavenem. Nice.
Pod gniazdo może skakać. Main nie. Maina trzymam.
Trzymasz kurnik?
Uważaj rampę. On jest sam na tym dworzu Pewer, czy co się dzieje?
Za mainem teraz.
Ja patrzę.
Jeden za czerwo jest.
Mogli Feniksem zejść.
Ej, wejdźmy, dojedźmy lobby Pago, Pewor.
Chowam się, Jaro. Chowam się.
Wejdźcie drzwi.
Uważaj dół, Saju, generalnie.
Pago, Pewor, wchodźcie w drzwi.
On zszedł chyba.
Saju, idź na dół.
Wejdźcie w drzwi.
Jestem z tobą w kurniku.
Nie ma lobby, nie ma lobby. Uwaga. Kurwa, to wy.
Dół.
Uwaga dół, uwaga dół, musimy ratować dół.
Dół, dół, dół.
Kurwa.
Saju, gdzie jesteś?
Dół schodzą. Z Feniksa.
Dobrze.
To jest walka ostro. Daj mi za łukiem walczyć.
Palę side, palę side. Tu biegnie z side'a, celuj się. Leży.
Tam jest.
Smokuję szyby.
Dawaj.
Dawaj.
Można slurkować gdzieś hamtem. Macie smoka na krótkie dać?
Jest długie.
Tylko głębiej.
Ciemni nie ma, ciemni nie ma,
Długie.
Tylko smoka.
ciemni nie ma. Wi-Fi nie widzę.
Ej, jest cofnąć. I długie, długie jeden na pewno.
Długie, długie, długie.
Smoka na bombę mamy?
Nie ma.
Krótkie, otwarte są.
A, nie widzę.
Try. Kurwa, ja nie wiem, ja w ogóle nie wiedziałem co tej będzie, że dół nie mogą iść.
Ja też nic nie wiedziałem, co się dzieje już.
Microphone muted. Microphone activated.
To mój mecz, panowie. Biorę na siebie cały mecz. Cały. Cały.
Bo ty musisz się rozgrzać z nami
Poważnie.
Ajajaj.
następnym razem.
Poważnie. To cały na siebie.
To forma będzie.
Rozgrzewkowego zabrakło, no.
Ale że w podstawowym, że
Luź.
Kurwiony jestem taki.
tego nie dociągnęliśmy. Pierwsze koty za płoty. Nawrot zobaczył, jak to jest przejebać w wygranym meczu. <laughs>
Mi się wydaje, że Jarek miał chyba kupony na oponentów jakieś. <laughs>
On jest taki bukmacher?
No coś tam rzeźbi, nie?
Ale Jarka strasznie gnoili. On sam poszedł garaż i koło tapa słyszę, jak dostaje, nie z dworu na daleko, z kałacha.